Tu ja, wasza ulubiona youtuberka. Mam nadzieję, że się za mną stęskniliście, bo ja za wami tak i życzę wszystkim ośmioklasistom, żeby zdali egzamin i żeby wszystko się udało. I życzę wszystkim, żebyście nie chorowali na tego wirusa okropnego, bo mnie dzisiaj coś wzięło przeziębienie i mam nadzieję, że się nie rozwinie. I ogólnie co tam u was słychać, bo dawno mnie nie było na tym kanale, ale zrobiłam sobie przerwę, ponieważ musiałam trochę sobie zrobić przerwy. I pozdrawiam was wszystkich serdecznie, trzymajcie się i życzę wam wszystkim udanego popołudnia, no i dobrego obiadu. No to się trzymajcie, pa!